Podnoś. Leży, leży! Co jest?
Znowu gram, znowu w pełnym klubie. Znowu wydam cały hajs, znowu się pogubię. Ona pyta, czy mam czas, czy ją poczęstuję szlugiem. Shake your ass, bo ja dymem się nie truję.
Ja cię nazwę moją suką, a ty call me crazy. Nasza miłość będzie sztuką, chociaż jestem lazy. Nie mam planu na dziś wieczór, ani planów na sobotę. Usta czerwone jak ketchup, więc zapraszam cię na fotel.
Pokaż, jak się ruszasz, podejdź do tatusia. Baby, make that move, bo lecimy bez hamulca. Twoja słodka buźka, nadmuchane usta. You deserve it, honey, nie potrzeba łóżka.
Nie, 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 nieważne, kto ma rację. Bez prawka, ale wielki chuj. Zróbmy to w twoim aucie. Stop yapping and just make that move. Nieważne, kto ma rację. Bez prawka, ale wielki chuj. Zróbmy to w twoim aucie. Stop yapping and just make that move. Usiądź na tylnej kanapie, dawaj buzi mała. Zaraz będziesz się tu pocić, będziesz twerkowała. Zagram na tobie jak Chopin, będziesz dobrze brzmiała. Baby, I'm a fucking rockstar. Pod rozporkiem skała.
Chcę ciebie jeszcze bardziej. Ty wiesz, że ciebie pragnę. Ale nie wiesz, co się stanie. Pokaż, jak się ruszasz, podejdź do tatusia. Baby, make that move, bo lecimy bez hamulca. Twoja słodka buźka, nadmuchane usta. You deserve it, honey, nie potrzeba łóżka.
Nie, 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 nieważne, kto ma rację. Bez prawka, ale wielki chuj. Zróbmy to w twoim aucie. Stop yapping and just make that move. Nieważne, kto ma rację. Bez prawka, ale wielki chuj. Zróbmy to w twoim aucie. Stop yapping and just make that move. Nie, nie, nieważne, kto ma rację. Bez prawka, ale wielki chuj. Zróbmy to w twoim aucie. Stop yapping and just make that move. Nieważne, kto ma rację. Bez prawka, ale wielki chuj. Zróbmy to w twoim aucie. Stop yapping and just make that move.
Chillwagon.
Tańczę jak małpa, kiedy gramy koncert, ej, ej. Tańczę przed lustrem i podniecam twoją siostrę. Ostro ciągnie ciebie melanż, jesteś ujebany, o, o. Moje ziomy są po łaksie albo po joincie, o, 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 o. Albo po joincie, o, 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 o. Albo po joincie, o, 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 o. Albo po joincie, o, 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 o.
Czego sam się dorobiłeś, a co kupił tata tu? To jest dżungla, w której goryle nie lubią bananów. Wchodzę z drinem lub wypiłem jointa, miałem jointa, nie mam. Dwie kurwy przy barze lecą w ślinę, jakby jadły kebab, ej. Dawaj to bongo grzej i nabijaj na nowo. Pijany śpiewam, lecę, bo chcę.